Zapraszam Cię na vloga. Spędź kawałek piątku i soboty z nami. Jedziesz, tak? Z babcią? Pomachasz nam? Weekend zaczął się od tego, że pożegnaliśmy wczoraj Marysię, która pojechała na pierwszą swoją nockę u dziadków. Pa, pa!
Pa, pa.
To była dla nas naprawdę trudna rozłąka, ale była to też nasza pierwsza przespana cała noc. Dzień dobry, mamy nadzieję, że wam dobrze mija czas, weekend. Chciałem wam pokazać, co teraz robiliśmy z Martyną. Otóż nagrywaliśmy taki film o produktach do wyprawki.
Już i tak niektóre pochowałam.
Martyna kupiła, słuchajcie, za jednym zamachem w ogóle całą wyprawkę, wszystkie te rzeczy, których nam brakowało, wydała 1500 zł. No teraz już będziemy wam pokazywać filmik ze wszystkimi produktami.
I czym się różni wyprawka przy pierwszym, a przy drugim dziecku?
No.
To jest... Teraz jest kompletnie inaczej i o wiele, wiele łatwiej niż przy Marysi.
No tak, no bo też większość rzeczy już mamy i też wiemy, co trzeba kupić, nie? My też dużo rzeczy tak naprawdę dokupowaliśmy, jak się już Marysia urodziła. No dużo rzeczy takich było.
Tak, albo na przykład mnóstwo potrzebnych rzeczy, z których ja później nie korzystałam, a teraz już wiem, że kupuję tylko to, z czego naprawdę będę korzystać. I to jest super dla mnie.
No. Martyna, powiedz, masz tutaj przed sobą część taką z apteki, tak? Rzeczy.
Tak.
Powiedz, która z tych rzeczy tutaj uważasz, że jest najlepsza, najważniejsza, albo nie wiem, tak chciałabyś zwrócić uwagę na to.
Najlepsza i najważniejsza? Jakby no nie da się. Bez żadnej z tych rzeczy sobie nie wyobrażam chyba połogu i na przykład karmienia bez tego na początku sobie nie wyobrażam.
A co to jest?
Takie kompresy.
Kompresy na brodawki, tak?
Nawet jak Marysia mnie gryzła później już, to je kupowałam i było super.
Dobra, to ja mam do polecenia, chociaż wy możecie to znać, jeżeli macie już dzieci, ale bardzo polecamy takie woreczki do sterylizacji.
No. W mikrofali.
Wlewa się tak, trochę tutaj wody, wrzuca butelki, smoczki, to wszystko, co chcecie wysterylizować. Wysterylizować, ojejku, chyba.
Nie wiem.
No, do sterylizacji po prostu i wrzucacie do mikrofali. Bardzo wygodna rzecz. Czy wy to widzicie? Czy u was <laughs> też pada śnieg? Nie no, to jest katastrofa jakaś.
No i skorzystaliśmy z tego, że jesteśmy sami we dwójkę, no i pojechaliśmy na randkę, na pyszny obiadek.
Hej, w ogóle jest na Pradze. Przyjechaliśmy teraz do piekarni. Takie świetne miejsce, gdzie jest pyszny chleb. Natomiast już pewnie go nie ma.
Zamknięte.
Aj, zamknięte.
Do 13.
No, ale to na przyszłość polecam wam piekarnię rzemieślniczą rano. Ale my i tak tu przy okazji, ponieważ idziemy do jakiej restauracji?
Pitches.
Pyches. Idziemy sobie na obiadek do Pyches. Przepyszne takie azjatyckie jedzonko.
No ale nie wiem, czy to jest azjatyckie.
Wegańskie. Wegańskie?
To jest takie nowoczesne.
Wegańskie. Nowoczesne, azjatyckie.
Znaczy tam są takie nuty azjatyckie, ale też dużo jest polskich, no różne są.
No.
Jedliśmy wontony, boczniaki i przepyszną brukselkę.
Było przepysznie, a później pojechaliśmy po Marysię.
Właśnie jesteśmy u dziadków, u rodziców Martyny. Idziemy zobaczyć Marysi
Tu mi prawie spadł telefon.
reakcję. Hej!
Marysia się ucieszyła, że nas zobaczyła, ale później już nie chciała z nami wracać.
Tu jest. A powiedz, Marysia, jak ci tutaj? Jak ci? <laughs> Tęskniłaś? Nie, w ogóle to skakanie jest chyba ważniejsze.
Chwilę jeszcze spędziliśmy czasu z rodzinką, no i pojechaliśmy do domu. Marysia zasnęła w aucie, więc przenieśliśmy ją prosto do łóżeczka, a my właśnie tak sobie siedzimy i odpoczywamy. Zapaliliśmy świecę, żeby był fajny klimat i włączyłem Martynie vloga dzisiejszego. Ja to już się naoglądałem przy montowaniu, ale Martyna zawsze ogląda razem z wami, więc no.
Za oknem już coraz cieplej, więc przestajemy palić świece. No i to odczuwamy, ponieważ...
Oj, uwielbiam ten klimat. Puściliśmy sobie jeszcze muzyczkę i tak fajnie sobie spędziliśmy jeszcze czas. I w ogóle na vlogu dzisiejszym, tym nowym, jeżeli jeszcze nie oglądałeś, nie oglądałaś, to zapraszam. Jest taki bonus na końcu filmu, gdzie trochę opowiadam, jak u nas teraz w Palisie, co słychać. No i mówię tam, że już słońce, że ludzie przestają palić świece. No i my na opór temu, <laughs> słuchajcie, zapaliliśmy mnóstwo świeczek i zrobiliśmy sobie naprawdę fajny klimacik. No i jeszcze fajniej pachnie. Mamy tutaj same przysmaki lisa i chlebki lisa i pachnie nam po prostu jak z jakiejś cukierni, piekarni. No, pięknie, słodko i przyjemnie. Dajcie znać, czy podobała wam się dzisiejsza relacja. No i co? Dobrego. Cześć.